Nie ma wiatru.
Czekamy na wiatr.
Wieje 3 węzły, a są zawody.
Dzisiaj około 15 węzłów na akwenie.
No 20 węzłów w prognozie, więc jedno drugiego wyklucza.
Pomierzyliśmy przed chwilą, jest 15 do 18 węzłów.
Tam około 7-8 węzełków, za chwileczkę delta w górę i jedziemy na akwen.
No nie mało, nie dużo, także było git.
20. regaty ENERGA NORD CUP Gdańsk rozpoczęliśmy od wyścigu Orwaldi B8 Race już po raz 10. Z tych najważniejszych to były morskie żeglarskie Mistrzostwa Polski, które zgromadziły taką śmietankę żeglarzy na starcie jak Mateusz Kusirewicz, Karol Jabłoński czy Łukasz Wosiński. Oprócz tego rozdaliśmy dwa dodatkowe tytuły Mistrzów Polski w klasie Delfia 24 i w klasie Słonka.
W czasie tych kilkunastu dni mieliśmy wszystkie warunki, od sztormowych, bo zaczynaliśmy od odroczenia wyścigu morskiego Orwaldi B8 Race.
Trasa liczy 120 mil, płyniemy na platformę wiertniczą, to jest taka jedyna okazja, żeby móc platformę obejrzeć z bliska. W tym roku komisja odroczyła start wyścigu z uwagi na to, że wiatr w porywach sięgał ponad 30 węzłów, więc ma być bezpiecznie, ma być przyjemność, ma być frajda z tego, a nie walka o życie.
To jest świetne dla nas, dla zawodników, którzy też przygotowują się do Mistrzostw Świata, tak jak my. Sprawdzian, znakomite warunki, znakomity wiatr, także to jest to, po co my przyjeżdżamy.
Bardzo jesteśmy zadowoleni z tego, że to żeglarstwo morskie wraca, rozwija się, że to jest formuła nie tylko taka bardzo młodzieżowa, ale i rodzinna. W związku z tym to jest to, co nam najbardziej zależy, żeby rodziny były włączone w żeglarstwo.
Start miałam strasznie fatalny, ponieważ wszyscy mi pojechali nad głową i po prostu potem pojechałam i na fordewincie bardzo dużo wyprzedziłam osób dzięki fali trochę i dzięki temu trochę zyskałam.
Najtrudniejsza była wczoraj martwa fala, no i taki upierdliwy wiatr, szczerze. A najfajniejsze to, że dużo razy przerywali starty, było fajnie. Nie było presji.
Jak przywieje tak bardzo mocno i tym bardziej na zwrocie, to wtedy jest taki, no jest taka chwila grozy. No to po prostu trzeba się przestać bać i trzeba się odważyć.
Myślę, że formuła tych klas, które już wypadły z dyscyplin olimpijskich, utrzymywana przez nas i pielęgnowana co roku, jest bardzo istotna. I myślę, że to wszystko wpływa. Miejsce w Górkach Zachodnich jest bardzo urokliwe. Mamy 20 minut na starówkę, a jesteśmy w miejscu, gdzie jest pięknie, cicho, spokojnie. No może jak są nasi 1000 żeglarzy, to jest trochę mniej spokoju, ale przynajmniej to jest ten nieład żeglarski taki, który wszyscy lubimy, który daje nam powera.